Witam. Jeśli zastanawiacie się, jak możecie ozdobić przestrzeń własnego pokoju, myślę, że takie filcowe organizery będą świetnym pomysłem. Są e, bardzo przydatne. Możemy w nich zgromadzić wszystkie skarby, ale także rzeczy podręczne, takie jak kredki, nożyczki, e, linijki, które mamy na biurku. Możemy je zgrabnie przenosić z miejsca na miejsce. No i na półce będą wyglądały świetnie, a porządek murowany. Opakowania wyglądają tak. Mamy tutaj zestaw właśnie z sówką, a tutaj jest z ptaszkiem. Robótki filcowe są od piątego roku życia, no i wymagają sporo wysiłku, żeby je zrobić, bo zobaczcie, składają się z kilku warstw. Tu mamy taką kieszonkę, na której są różne elementy wszyte. One są w sumie trzy D, bo kwiatek składa się z trzech różnych elementów i jest wszyty właśnie do takiej kieszonki organizera. Mamy listki, mamy ptaszka, który nawet ma oczko w kształcie koralika. Elementy filcowe są ładnie powycinane, tu są takie serduszka, takie różne przestrzenie powycinane, tu druga strona i boczna kieszonka. No i cała powierzchnia jest zupełnie spora. Jak wygląda zestaw w środku? Mamy dużo filcowych elementów, bardzo precyzyjnie wyciętych. Zobaczcie. Tu mamy konstrukcję samej naszej walizeczki, którą oczywiście składamy i y, zszywamy zgodnie z instrukcją. Mamy też wszystkie te dodatkowe kieszonki. Tu mam akurat, pokazuję Wam sówkę w kolorze takim zielonkawym. No i na początku od tych kieszonek zaczynamy, bo te aplikacje, które za chwileczkę pojawią się w takiej formie, trzeba systematycznie poukładać. Instrukcja jest bardzo zgrabnie przygotowana, każdy z elementów, a zobaczcie, ich jest, po prostu jest cały tłum tutaj elementów. No, trzeba je na początku odpowiednio ułożyć. No i co w takich filcowych robótkach? Chodzi o to, żeby robić to systematycznie i nie można um, na początku zszyć części danej, bo po prostu potem nie będziemy mogli na przykład takiej sówki przyszyć do filcowej kieszonki. No i jak mamy taką sowę, to tutaj patrząc na instrukcję, musimy mieć na początku jej jedną warstwę, drugą warstwę. Tutaj jakiś brzuszek sówki. Otworzę opakowanie.
w którym są najdrobniejsze elementy schowane, także delikatne guziki, tak żeby się nie pochowały. No mamy oczywiście bawełniane nici i plastikową igłę, bezpieczną, niekującą. Dziecko sobie nie zrobi nim krzywdy. No i co tutaj mamy w tej sówce? Słuchajcie, zielone elementy. Teraz mamy, no a potem jakby rączki, nóżki i wszystko, więc na początku musimy ułożyć daną fakturę naszego zwierzaczka, a dopiero potem wszystko zszyć, a potem jeszcze przyszyć to wszystko do filcowej, różowej kieszonki, też w odpowiednim miejscu. Wszystkie elementy mają już przebite przez producenta miejsce, w którym wchodzi igła, więc jakby łatwo ją przeprowadzić. Nie musimy specjalnie przebijać materiału igłą. Myślę, że dzięki temu będzie łatwiejsze przygotowanie danej pracy. Pracochłonna rzecz, nie będę tutaj ukrywać, ale efekt jest niesamowity. I w takich zestawach kreatywnych chodzi o to, że nagle nawet młody artysta może wykonać bardzo pięknie przygotowaną rzecz, starając się, ale korzystając z instrukcji, bo nie na wszystko musimy wpaść. Mamy wszystkie elementy przygotowane, no i nauczymy się na pewno pięknie prac manualnych, ale także wykonamy rzecz bardzo ładną estetycznie, która będzie świetnym prezentem, ale też takim eleganckim, um, eleganckim i użytecznym pojemnikiem na wszystkie, na przykład biurowe rzeczy na biurku.